Dzień dobry, serdecznie zapraszamy do obejrzenia programu ekologicznego przygotowanego przez Kubusiowych Przyjaciół Natury. O, oto Kubuś, przyjaciel natury! A to my, Kubusiowi Przyjaciele Natury! Kubuś nas nauczył, jak dbać o przyrodę, o siebie, rośliny i zwierzęta. Segregować śmieci, kupować mądrze, jak oszczędzać prąd oraz ciepłą wodę.
Dbaj o rośliny i zwierzęta. To nasi przyjaciele. Wspólnie z nimi tworzymy jeden wielki ekosystem.
Oszczędzaj ciepłą wodę i prąd, a kiedy to możliwe, wybieraj rower lub spacer zamiast podróży samochodem.
Dbaj o siebie i swoją kondycję, dlatego jedz dużo warzyw i owoców oraz uprawiaj sport zamiast oglądać telewizję i grać na komputerze. To opłaci się tobie i naturze.
Kupuj mądrze, wybieraj produkty lokalne i sezonowe. Dzięki temu zmniejszasz swój ślad węglowy. Zwracaj uwagę na datę przydatności do spożycia. Zanim coś kupisz nowego, zastanów się, czy naprawdę tego potrzebujesz lub czy nie można tego naprawić.
Segreguj odpady. Dzięki temu można część z nich wykorzystać do produkcji czegoś nowego.
Dziękujemy za uwagę.
Do widzenia!
Do widzenia!
Do miłego zobaczenia!
Do miłego zobaczenia!